Wiem, że czasem potrzebujesz zaprojektować na przykład szynoprzewody albo dobrać sobie lampy do wnętrz. Takie szynoprzewody aktualnie są bardzo modne, bardzo ciekawe, ale jak dobrać lampy? Jak zobaczyć i zwizualizować sobie taki szynoprzewód we wnętrzu? No właśnie, może to być problematyczne, ale są na szczęście narzędzia, są na szczęście programy, które ułatwiają taką rzecz i dzisiaj chciałbym Ci jeden z takich programów pokazać. Na naszej stronie pojawił się konfigurator szynoprzewodów, na razie szynoprzewodów trójfazowych, czyli tych na 230 V, ale już niedługo, być może już teraz, jak oglądasz ten film, to już się pojawił też konfigurator, w którym również są szynoprzewody magnetyczne, tak zwane magnetyczne, więc jeżeli są, no to super, to wtedy możesz już z tego skorzystać. Natomiast dzisiaj pokażę Ci na przykładzie właśnie szynoprzewodów tych trójfazowych, jak skonfigurować, jak zrobić, żeby pobrać sobie na przykład taką konfigurację do programu projektowego, żeby można było sobie umieścić w wizualizacji ten szynoprzewód, który zaprojektujemy sobie za chwilkę, więc już za momencik odpalamy i lecimy. No dobrze, jesteśmy na naszej głównej stronie luminis.pl i na tej stronie konfigurator znajdziesz w kilku miejscach. Jedno miejsce to jest u góry, ta górna belka, na której możesz kliknąć sprawdź tutaj i przejdziesz do podstrony z konfiguratorem, albo u dołu jest tutaj baner, jako ten główny baner. On może z biegiem czasu pojawić się albo po lewej, albo po prawej stronie, więc tutaj szukaj tego <laughs> miejsca, gdzie możesz przejść do konfiguratora. Może też później pojawić się tutaj podlinkowanie u góry, więc to są te trzy miejsca, gdzie mogą się pojawić linki właśnie do tego konfiguratora. Kliknijmy sobie tutaj na ten główny banerek i w tym momencie pojawia nam się taka podstrona. Aby przejść do konfiguratora, można kliknąć tutaj, ale poczekajcie chwilkę, możesz tutaj u dołu sobie zerknąć taką krótką, szybką instrukcję też, jak przejść krok po kroku taki konfigurator, więc korzystając albo z tego tutoriala, który teraz nagrywam dla Ciebie, możesz to zrobić, albo tutaj u dołu znajduje się też wypunktowane są główne aspekty, co należy krok po kroku zrobić, żeby taki konfigurator sobie przejść, żeby skonfigurować swój szynoprzewód. No dobrze, kliknijmy sobie konfiguruj i w tym momencie otwiera nam się właśnie konfigurator. No dobrze, co tutaj znajduje się na tym konfiguratorze? Jak to wygląda? A więc po pierwsze, mamy tutaj na głównej zdjęciu szynę, którą będziemy konfigurować, która będzie się zmieniała w trakcie naszych tutaj tych zmian konfiguracji i w tym momencie możemy sobie ją obracać, przybliżać scrollem.
albo przesuwać prawym przyciskiem myszy, czyli lewym przyciskiem myszy możemy sobie obracać tą szynę. Możemy scrollem sobie przybliżyć, o, tutaj nawet szczegóły pojawiają się, i oddalić, no i prawym przyciskiem myszy możemy sobie przesuwać na boki. Pierwszy punkt tego tutorialu, właściwie tego układu, który chcemy tutaj zrobić, to jest właśnie układ, czyli jak ma wyglądać ta szyna, ten szynoprzewód. Czy ma być w formie linii, czy ma być w formie litery L, prostokąt, kwadrat, litera T bądź litera U, tak jak tutaj wygląda. No dobrze, zróbmy sobie taką L-kę może, żeby było coś ciekawszego, nie tylko sama prosta linia. I zobaczcie, kliknęliśmy, od razu nam się pojawiło, jak to może wyglądać. Jak klikniemy sobie na prostokąt, to pojawia nam się taki kwadrat właściwie, który możemy później zmodyfikować. No i przejdźmy sobie tak po kolei, kliknijmy. Na razie tak testowo sobie sprawdźmy to, jak to wygląda, jak to się prezentuje. No i litera tutaj U w ten sposób. Ale wróćmy sobie do L-ki, tak będzie chyba najprościej. Mamy tą literę L. Przechodzimy dalej do koloru, czyli klikamy sobie tutaj po kolei, po kolei te punkty, które są, ewentualnie, ale jak damy odwróć, to pojawi Wam się tutaj, albo żeby pójść od początku, kolejne takie przyciski, z których można też skorzystać. Czyli możemy sobie przejść tutaj dalej, albo wybierając sobie tutaj numer 2 kolory. Czyli przechodzimy dalej do kolorów. Może być kolor biały bądź czarny. Tak wygląda kolor biały, szyny albo czarny. Czarny jest bardziej popularny, weźmy sobie kolor czarny i przejdźmy dalej. W każdej chwili, w każdym momencie możesz sobie powrócić, możesz od początku zacząć, więc tutaj się tym nie martwcie. I teraz co? Tutaj wybieramy sobie na początku długości odcinków. Jeżeli macie kwadrat, prostokąt, to każdy odcinek będzie można sobie dobrać. Tutaj sobie mamy 100 na 100. Weźmy sobie na przykład, zróbmy 150 cm, a w tym drugim odcinku od razu zobaczcie, nam się zmieniło. W tym drugim odcinku, a zróbmy sobie 210 na przykład, trochę za dużo, żebyśmy tak mniej więcej mieli taką dłuższą linię. O, tutaj tak to wygląda. I od razu nam pokazuje długości. To jest też fajne, że to można tutaj od razu sobie zweryfikować i zobaczyć, jak to wygląda. Przejdźmy sobie dalej. Naprawdę ten tutorial jest bardzo tutaj pomocny i te punkty po kolei w łatwy sposób można sobie to przejść. Teraz wybieramy sobie zasilanie. Jest to o tyle ważne, ponieważ wybierając szynoprzewody te trójfazowe na 230 V, to zasilanie uwarunkowuje nam później wybór odpowiednich komponentów i akcesorii, które będą tutaj dobrane, więc dlatego musimy wyznaczyć miejsce, gdzie masz przewód na suficie, w którym miejscu będzie ta szyna zasilona tym przewodem, który albo Ci wystaje, albo do którego miejsca będziesz chciał poprowadzić takie zasilanie.
Weźmy sobie na przykład tutaj, mamy u dołu A, B, C albo X. Weźmy sobie na przykład X. I teraz jeżeli X, to może być w kilku miejscach, w dowolnie wybranym przez Ciebie miejscu. To akurat jeżeli chodzi o to tutaj dokładnie, ważne, że on będzie w środku. Nie musimy dokładnie deklarować się, w którym, na tą chwilę, w którym dokładnie miejscu to będzie, ponieważ środkowy łącznik tak zwany jest uniwersalny, to znaczy w jedną albo w drugą stronę, jak go przekręcimy, to będzie to pasować do siebie. Najważniejsze punkty to są właśnie A, B i C, natomiast X jest tak uniwersalny. Dobrze, więc mamy tutaj X, czyli wybraliśmy sobie tutaj po środku jednego albo drugiego, jednej albo drugiej szyny. Jesteśmy teraz na kolejnym punkcie, czyli lampy odcinek A. Wybieramy sobie poszczególne lampy. Na początku określamy, ile ma być tych lamp, czyli możemy sobie zrobić 7 tutaj nawet. To już jest tak mega dużo. Aczkolwiek ja bym proponował, żebyśmy sobie tak na początku 3 sobie lampki może zrobimy i wybierzemy. OK. I tutaj teraz wybieramy sobie lampy. Na początku lampa A. Klikamy sobie na A1 i możemy sobie, tutaj w tym momencie wyświetla nam się okno, w którym możecie sobie dobrać różne rodzaje lamp. Bardziej pod kątem kolorystyki, czy to mają być lampy wiszące, czy świecące taką w formie takiej długiej linii, czy takie tubki, które bezpośrednio do szynoprzewodu mają być zamontowane, więc to można sobie tutaj wybrać. Oczywiście u góry jest też możliwość posegregowania, posortowania właściwie takich lamp alfabetycznie od najtańszych do najdroższych. Pamiętajcie, że przy każdej lampie mamy ceny podane, więc tutaj możecie sobie też dokładnie tutaj sprawdzić, które lampki w jakiej są cenie i później sobie to dodać do swojego projektu. Wybierzmy sobie jakąś tutaj lampkę, na przykład tutaj mamy Direzione, jak zwał, tak zwał, więc jeden ten czarny, można sobie od razu, o widzicie, zobaczcie, kliknęliśmy i od razu nam się też wyświetliło specyfikacja takiej lampy odnośnie wymiarów, na jaką żarówkę jest taka lampa. Barwa światła tutaj jest proponowana, natomiast ilość lumen tak samo z takiej 7-watowej żarówki, która może być w komplecie lub nie. I tutaj jest akurat zaznaczone, że jest taka żarówka w komplecie, stąd podana jest barwa światła, moc, ilość lumenów oraz kolejne inne parametry. I co? No, uwagi wyprodukowano w Polsce. No fajnie, super. Więc to też się też cieszy. Można sobie dodać, no, dajmy sobie wybierz w takim razie tę lampkę. I teraz co? Wyświetla nam się informacja, czy dla wszystkich miejsc w tym odcinku taką lampę chcemy sobie dobrać. Tutaj zróbmy tak i zobaczymy, że od razu nam się pojawiły te lampy u nas w tym naszym projekcie.
No dobrze, dobrze, więc już tutaj już mamy te lampy. Teraz idźmy do kolejnego odcinka. Jeżeli sobie przejdziemy dalej, to pojawi nam się kolejny odcinek i wybieramy sobie ilość lamp. Tutaj sobie zróbmy dwie lampy. Mamy lampę B1 i B2 i klikajmy sobie tu, klikniemy sobie na B1 na przykład i w B1 możemy sobie dać taką lampę podłużną. Tutaj jest taka lampa, która świeci całą powierzchnią, czyli w formie takiej linii świetlnej. To też jest taka ciekawostka. Ona jest już tutaj w cenie 443 zł, ale dodajmy sobie, kąt świecenia jest podany, moce, więc tu wszystko parametry macie, tak jak wcześniej Wam pokazałem. Ale co? Nie, zróbmy tak, że nie dodajmy tej kolejnej lampy, w sensie takim, że nie chcemy, żeby na tym odcinku były wszystkie takie same, więc klikamy nie i w tym momencie na B2 tutaj klikamy sobie i wybieramy sobie kolejną lampę. Ja chciałbym na przykład tutaj na tym odcinku mieć lampę wiszącą, więc sobie możemy tutaj wyszukać rodzaj źródła światła, kolor. Tutaj akurat nam nic to nie da, bo nie ma tutaj podziału na lampy wiszące, ale znajdźmy sobie tutaj na przykład lampę wiszącą, taką bądź jakimś chromowanym, takim końcówką chromowaną, czy złotą, o, miedzianą, czarny miedź, kolor jest wpisany. Dobrze, wybierzmy sobie z czarne plus miedź. Oczywiście kolejne znowu <laughs> informacja, czy chcemy do wszystkich miejsc na tym odcinku dodać sobie tą lampę, nie. I teraz mamy taką konfigurację, gdzie już Wam się pojawiło tutaj trzy lampy z jednej strony, które wybraliśmy w formie reflektorków, jedna lampa wisząca i jedna lampa w formie tej linii świetlnej, którą tutaj macie. Tak wygląda nasza konfiguracja. Możemy sobie teraz przejść do podsumowania, ale zanim to zrobimy, po prawej stronie u góry widzicie, cały czas aktualizuje nam się cena za taki komplet, który tutaj stworzyliśmy. Czyli ta cena jest 1918 zł. Mamy trzy reflektorki, mamy lampę wiszącą i tutaj tę linię świetlną. Jeżeli to będziemy zmieniać w trakcie naszych tutaj konfiguracji, to za każdym razem ta cena będzie nam się tutaj zmieniać. Dobrze, no zróbmy sobie podsumowanie. I teraz co? W podsumowaniu macie po kolei wszystkie komponenty, które będą wykorzystane do zbudowania tej szyny. Mamy łącznik zasilający kątowy, jest lampa, jest szyna trójfazowa 2 metry czarna, 1 metr czarna. Wszystko jest tutaj czarno na białym pokazane, wycenione, ilości są pokazane, więc możecie sobie to przeglądnąć. Tutaj taka adnotacja odnośnie standardowych długości szynoprzewodów 100 cm i 200 cm.
I w takich wymiarach dostarczamy do Ciebie. I tutaj oczywiście są firmy, są marki, które mają też dłuższe szynoprzewody, natomiast tutaj z tego konfiguratora, korzystając z tego konfiguratora, mamy tutaj do dyspozycji właśnie tylko i wyłącznie te 100 i 200 cm. Z biegiem czasu cały czas ten konfigurator się, że tak powiem, modyfikuje, więc tutaj będą pewne zmiany wprowadzane, być może te dłuższe szyny też zostaną tutaj uwzględnione, natomiast na tą chwilę korzystamy z takich długości. I teraz co możemy z tym zrobić? Możemy sobie pobrać ten plik jako PDF. I w tym momencie się nam generuje PDF, jak on wygląda, to zaraz Wam tutaj pokażę. I teraz tak, to jest szczegóły właśnie kalkulacji. I możemy sobie tutaj też z takiego PDF-u skorzystać. Ważne jest właśnie, to jest ciekawostka. Mamy link do naszego projektu, czyli wysyłając taki PDF klientowi, wysyłając taki PDF znajomemu, czy sobie zapisując na dysku, możemy później do tego projektu wrócić, klikając albo na link. Jak klikniemy, to nam się tutaj pojawi właśnie ten konfigurator, ta konfiguracja, którą robiliśmy. O, właśnie się wygenerowała. Zobaczcie, że to działa. Albo tam jest link w formie ten QR kodu przed chwilą, który był tutaj u dołu. O, tutaj jest widoczny. Więc to tak to wygląda, ale sobie wróćmy z powrotem. I teraz co? Kolejną rzeczą to można sobie wygenerować model 3D. I to jest coś, co na pewno ucieszy architektów, projektantów wnętrz, więc jeżeli jesteś architektem, projektantem wnętrz, to na pewno Ci się ten sposób przyda. Możesz wygenerować sobie w kilku różnych formatach. Mamy tutaj do różnych platform, do różnych programów, do CAD-a, Autodeska i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj skorzystaj z tego rozszerzenia, który dla Ciebie będzie najważniejszy i wtedy sobie pobierzesz i ten cały skonfigurowany tutaj szynoprzewód możesz umieścić w swoim projekcie. Fajne? Fajne. Wydaje mi się, że to będzie bardzo pomocne. Według mnie coś, co Was na pewno ucieszy. Jeszcze raz sobie wejdźmy do podsumowania. No i teraz co możemy na końcu zrobić jeszcze? Możemy wysłać takie zapytanie. Jeżeli dajemy sobie wyślij zapytanie, wygeneruje się, podasz tutaj imię, nazwisko, adres, numer telefonu. Nie musi być podany numer telefonu. Najważniejszy jest właściwie e-mail, może być wiadomość, na przykład z prośbą o sprawdzenie albo z prośbą o aktualizację jakąś, czy wycenę dodatkową. Więc tutaj można jeszcze dodatkowo to przesłać do nas, abyśmy mogli sobie jeszcze tutaj coś sprawdzić. Jeżeli coś ciekawego zrobicie, to też zerkniemy bardzo fajnie, jak tworzycie nowe, ciekawe rozwiązania. No tutaj trzeba będzie zakliknąć, tylko potwierdzić politykę prywatności, jak to zwykle bywa, żeby można było wysłać do nas taki projekt, na przykład z prośbą właśnie o dołożenie tej żarówek chociażby nawet.
Ok. I to niby byłoby na tyle, ale jeszcze jest jedna rzecz ważna. Już niedługo pojawi się taka podstrona, na którą będziesz mógł wejść sobie i skorzystać z inspiracji szynoprzewodów już gotowych rozwiązań. Będzie ta strona wyglądała w ten sposób, tak jak tutaj widzisz. Będzie można stworzyć ten projekt od podstaw, tak jak przed chwilą to robiliśmy, albo będzie można skorzystać już z gotowych tutaj inspiracji w formie takich linii podłużnych, elek, czy tutaj takich elek z wiszącymi lampami w formie litery T. Więc tu jest tych projektów trochę, jest 3 strony i tego jest naprawdę dużo, żeby można było sobie skorzystać już z gotowca takiego i wycenić taką lampę. Na przykład możemy sobie tutaj kliknąć na jeden z tych projektów i zobaczycie, jak się nam tutaj pokaże zaraz, jak on wygląda. Forma litery T. Zobaczcie, mamy 4 reflektory i 4 linie wiszące, znaczy 4 wiszące lampy, ale co jeszcze możemy tutaj? Z każdej chwili możesz to sobie zmienić i zmodyfikować. To jest mega fajne. Czyli wchodzimy sobie na przykład na lampy i mamy tutaj odcinek taki, są lampy. Klikamy sobie na przykład na lampę A1 i możemy sobie zmienić na przykład na jakąś inną lampę wiszącą, jak chcemy. Wybierz, dajmy, żeby wszystkie te na przykład lampki na tej linii były w tym kolorze takim tej miedzi czy złotego. I zobaczcie, już nam się zmieniło tutaj jedna część wiszących lamp już nam się pojawiła w innym kolorze. Więc tutaj te modyfikacje wchodzą w grę. Tak samo można sobie zasilanie zmienić, wymiary i to wszystko możesz sobie zmodyfikować i później też takie podsumowanie sobie podesłać. Więc to jest też coś mega, mega fajnego, do czego też zachęcam, żeby korzystać. Więc to już niedługo się też pojawi tutaj, klikając właśnie na ten baner, więc możesz mieć zamiast tamtej strony tą stronę, więc się nie martw. Tutaj z boku masz możliwość posegregowania sobie, podzielenia po pomieszczeniach i jak klikamy, to też nam się tutaj podzieli na pomieszczenia z regulacją, bez regulacji, kształt, więc jeżeli chcesz mieć inny kształt trochę, to możesz sobie wybrać na przykład linię tylko i wszystkie tylko linie Ci się pojawią tutaj. Fajne? Super. Mam nadzieję, że to Wam się spodoba i tutaj przeklikacie sobie i spędzicie trochę czasu, żeby się pobawić tym konfiguratorem. Tak jak mówiłem na początku, z biegiem czasu ten konfigurator się będzie zmieniał, modyfikował. Będą też szynoprzewody magnetyczne, bo taki jest też plan, żeby tutaj też się pojawiły, co mnie bardzo cieszy i uważam, że to na tą chwilę jest bardzo fajny produkt, jeżeli chodzi o właśnie wyposażenie wnętrz, czyli szynoprzewody magnetyczne.
No to co? Zostaw u dołu komentarz, napisz, czy Ci się podobało, jak Ci się podobał ten konfigurator, czy korzystasz, może korzystasz z jakiegoś innego narzędzia, chętnie poznam, daj znać, zobaczymy, co to jest. A tymczasem zasubskrybuj koniecznie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, ponieważ to pozwoli mi rozwijać ten kanał, żebyście mogli mieć jeszcze więcej ciekawych, wartościowych filmów i informacji. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cieszę się, że tu jesteś. Oglądaj kolejne materiały, które będę miał przygotowane dla Was. Cześć!